Dzień dobry, witam Panią serdecznie, Pani Moniko. Odpowiadam na Pani pytanie dotyczące Pani relacji. Oczywiście nie podaję oficjalnie co, jak i z kim i gdzie. Dobra. Jak się ta Wasza relacja poukłada? Weźmy sobie ogólne na razie karty. Monika i Pan. Ognisty znak. Ha. Wie Pani co, no tutaj niby jest as kielichów, proszę Pani, jakaś nowa miłość dla Pani. Oj, teraz mam tutaj zagwozdkę. Czy Pani, pisząc maila, napisała mi prawdę? Znaczy, może tak, nie, no Pani napisała prawdę, tylko oczywiście nie napisała Pani właściwie jaka jest intencja tego, że Pani zadaje pytanie, bo przy asie kielichów w siódemce denarów to tak jakby przy Pani była taka nowa, kiełkująca, powoli, jak powój owijająca Pani serce nowa miłość i nie za bardzo Pani wie, co Pani ma w tej sytuacji zrobić. <coughs> Dwójka mieczy, totalne niezdecydowanie. Odpycha Pani to od siebie lub będzie odpychać, ale tak opóźniać decyzje, które tak naprawdę, czy już Pani podjęła? Zobaczymy, zobaczymy. Stan emocjonalny związku pomiędzy Panią Moniką a Panem, tutaj czytam imię i datę urodzenia. Dziewiątka mieczy, ale odwrócone. No to już żeście sobie nadokuczali, nadokuczali, a teraz te miecze się odwracają, więc będzie jakieś polepszenie. Ale to jest takie ogólne wyjście z depresji, więc wie Pani, no może tutaj warto byłoby się, przynajmniej po tej jednej karcie, tak na razie mówię, jeszcze nie podejmować jakichś konkretnych decyzji, bo było źle, ale sytuacja idzie ku lepszemu, no może się poprawi. Co Pani wnosi w te relacje emocjonalnie? Ósemka pentakli. Co ten Pan wnosi emocjonalnie? Nie, no i wy się kłócicie? O co? Pani pokazuje. Pani chce pracować, znaczy tak, w ogóle to Panią bardzo by praca zajmowała, nie? Pani jest taki pracuś, pracuś, pracocholik. On jest bardziej nastawiony emocjonalnie. On potrzebuje, żeby go po głowie pogłaskać, tak przytulić, miźniąć tu i ówdzie z naciskiem na ówdzie. No, emocjonalnie. To nie są złe karty, muszę Pani powiedzieć.
No nic, no zobaczymy, czy może to nie jakaś nowa miłość przy pani tutaj, tylko poprawa. Nagle zaczniecie tu sobie gruchać jak gołąbki. U pani oprócz tego, że no jakby koncentracja tak na pracy, na tym, co pani robi, na takich codziennych obowiązkach, też może mówić o tym, że panią męczy taka rutyna. Tego ciągle dzieje się to samo, to samo, to samo i pani serdecznie ma tego dosyć, nie? Praca nad związkiem. Pani skłonna byłaby konkretnie pracować, powiedzieć, tak zaplanować, to chcę, to będziemy robić dziś, jutro, pojutrze, tu jest wszystko takie ogarnięte. A ten pan bardziej idzie tak z emocjami. Dobra. Czego pani oczekuje od tego pana? Oczekuje. Czego ten pan oczekuje od pani? Żeby pani zrezygnowała ze swoich marzeń, dążeń, celów, ambicji, tylko skupiła uwagę troszeczkę na nim, nie? Czego pani oczekuje od tego pana? No, paśmieczy. Żeby on panią podglądał? A może żeby on na panią spojrzał i zainteresował się tym, co pani robi i na czym tak naprawdę pani zależy, nie? Co pani może zrobić, żeby poprawić tę relację? Skupić się bardziej na domu, na stabilności domowej, na tym, żeby w domu było tak wszystko milutko, sympatycznie i ten dom był faktycznie stabilny, żeby ten dom był taką ostoją, opoką, przystanią, czyli bardziej może z takiej bizneswoman wejść, albo pracocholiczki, wejść w sytuację kury domowej. No ciekawe, czy się pani na to zgodzi. Wątpię. Co ten pan może zrobić, żeby poprawić te relacje? Odwrócona cesarzowa. Czy pytanie brzmi jest następujące. Czy państwo od początku jesteście razem, czy ten pan miał kiedyś żonę? To jest pierwsza kwestia. A druga odwrócona cesarzowa w takim układzie. Haha. No i teraz ciekawe, zastanawiam się, czy mówić pani, czy nie mówić, bo co ten pan może zrobić, żeby było lepiej? Odwrócona cesarzowa, przestać panią zdradzać. To jest pierwsza kwestia. Przestać zwracać uwagę na problemy rodzinne, które gdzieś tam, kiedyś tam ten pan miał, bo to też rujnuje państwa relacje.
Dobra, a zgadzacie się, czy tam pod względem seksualnym pani, pan, względy seksualne. No ten pan, jeśli chodzi o seks, to trójka denarów, to on się najpierw pani spyta, czy pani chce. A on by chciał, żeby to pani go tam miźnęła za uchem lekko, nie? No pani kwestie seksualne, pani by się chciała otworzyć bardziej, tylko pytanie, dlaczego się pani nie otwiera? Pani w tej czwórce, pani nie chce tego, co stałe, stabilne. Pani chciałaby czegoś innego, czegoś otwartego, czegoś poza wytyczonymi granicami. A on się pyta, mogę? Może, czy tam... Może, czy ty byś wolała tak, czy ty byś wolała tak? A pani by chciała bardziej spontan, wyjdź poza schematy, poza granice. Daj mi klapsa w tyłek i będzie luks. No właśnie. A on tak najpierw się musi spytać, bo on taki uczuciowszy bardziej. Ale to nie aż... Przecież on jest ognisty znak. Może ascendent ma gdzie indziej. To powinien być właśnie taki jurny. A on taki miziadły jest. A pani tak wyjdź poza te granice mizialności. Dobra, zobaczymy co dalej tutaj u Państwa. Szóstka buław. I na dalszą przyszłość. Dopytam, dlaczego ten wisielec tutaj. Wie Pani co? No, niby szóstka buław mówi o poprawie, o dobrych wiadomościach. Tylko że patrząc na te kolejne karty, zastanawiam się, czy szóstka buław tu niestety nie mówi o takim chwilowym roznieceniu ognia, płomieni, flames of love, krótko mówiąc. I tu nie ma postępu, tu nie ma w odwróconej szóstce mieczy, nie ma spraw uregulowanych, nie ma wypłynięcia na spokojniejsze wody. Jak bujało łódką, tak bujać będzie, mimo chwilowego ogarnięcia sytuacji, tak jak pokazała ta karta. Kłótnie się skończyły, teraz macie etap godzenia, natomiast no, czy ten etap godzenia już będzie forever? Wątpię. Niestety wątpię. I tu wkracza znowu taka opcja, ten as kielichów, że faktycznie u Pani w życiu może pojawić się nowa miłość i Pani będzie się zastanawiać, brać to czy nie brać, czy jeszcze tu próbować, czy tak jak Pani napisała, czy już wiać, czy jeszcze trochę poczekać. Myślę, że zwieje Pani tak czy siak, ale Pani jeszcze trochę poczeka. Dobra, sprawdźmy tego intencję tego Pana, co on tutaj knuje lub nie pod Pani adresem.
Ten pan, ognisty znaczek, ten pan, ognisty znaczek, intencje. Król buław. No no, no. Dobre. Co on o pani myśli? Co chce, żeby pani zrobiła? Co sam wnosi w relacje? Na przyszłość. Nie, no wie pani co? To przepraszam bardzo, ale takie karty mi wyszły tutaj, że według niego on ma poważne plany co do pani. No owszem, on tam tęskni za, nie wiem, rodziną, czy jakąś tam miał, czy nie miał, ale ogólnie on siebie samego widzi jako ojca, dziadka, patrona rodziny, stabilnego takiego człowieka, do którego każdy powinien przyjść, poprosić o radę, poprosić o wsparcie i on to wnosi, arcykapłan. Intencje król buław, czyli w jego przekonaniu on daje pani wszystko to, czego pani potrzebuje. A tam te pierwsze karty pokazały, że wie pani, no każdy facet myśli, że może na 100%, i pół godziny, a się okazuje, że jest to, że tak powiem, 3 minuty i pozamiatane. Ale według niego te 3 minuty to jest po prostu szczyt marzeń. No właśnie. I tu jest ból, nie? Bo on w swojej ocenie no jest po prostu taki hiszpański patron. Patron, którego wszyscy słuchają i on rządzi, i on decyduje, i on ma zawsze rację. Co pani myśli? Że pani powinna właśnie, no tu w tym domku sobie siedzieć, koleżankę zaprosić, albo tam razem na jakąś imprezkę pójść, czy pani zrobić przyjęcie, czy pani od tego domu taka prowadzenia powinna być i zapewniania stabilizacji domowej. Co chce, żeby pani zrobiła? Trójka kielichów. <clears throat> Czyli tak, no albo żeby pani po prostu tak często nie bywała gdzieś, tylko siedziała w tym domu i tam zapewniała te atrakcje wszystkie mu, nawet na 3 minuty. Ale to jest też karta tego, że on panią podejrzewa, że pani ma jakąś relację trójkątową i on by chciał, żeby pani tę relację, no taki jest tutaj podejrzliwy, bo był tam paź mieczy, to jest taki podglądacz.
To jest taki podglądzacz, tak jakby on panią tam obserwował gdzieś zza krzaka, nie? Co pani robi, czy pani w domu, czy pani wyszła. A pani jest kobieta taka niezależna, kobieta pracująca, bardziej tak biznesowo, do ludzi, tam się pani realizuje i niekoniecznie musi pani w pani zdaniu tak go ciągle miziać i doceniać. O, jaki ty jesteś mądry, a jaki elokwentny. A no, zawsze może pani próbować, tak? Bo on tak chce. A czy ja mogę na zakupy iść, a czy ja kotlety mam ukroić centymetr czy 1,5 centymetra? O, jak się pani by go zapytała, a on by pani, a krój dzisiaj 1,5, a co, kupiłem 3 kilo schabu. O, no to by było luks. Dobra, co on tu ukrywa, nieboraczek? Ale tak naprawdę, owszem, on jakąś ma rodzinę i chce jakiejś stabilizacji rodzinnej, ale on jakby nic nie robi w tym kierunku, żeby ta rodzina była, czy się tym nie interesuje, czy wręcz jakoś tak nawet nie ma potencjału w tym. Z jednej strony ja, ojciec, dziadek, patron i w ogóle alfa, omega, a z drugiej strony tego chce, ale nic nie robi. Krytycyzm straszny tu jest. Takie, wie pani, dokręcanie śruby, brak zaangażowania, a jednocześnie no chciałoby się tej rodziny. Dobra, na najbliższą, znowu widzi pani, znowu to jest ten wisielec. I na dalszą przyszłość. A niby tu król denarów lepiej, no. Stabilniej. Król denarów, trójka denarów, no. No i teraz te karty. Kto tu o co kogo ma pytać, o co chodzi, o jaką stabilizację, że może zmienić zdanie. Może zmienić zdanie. No król denarów to jest taki facet z pieniędzmi, z kasą, stabilny, odpowiedzialny, pracujący, mający kilka prac jakichś tam. Ale też ktoś, tutaj w trójce denarów czasami to bywa tak, że to jest osoba o nieuregulowanej prawnie sytuacji. Czy ten pan mówi, że jest rozwiedziony, a nie jest, czy pani może jest.
Jest tutaj praca nad związkiem, ale to niekoniecznie, niekoniecznie, bo tu trójka denarów mówi o takiej pracy nad związkiem, że spyta się, no dobra, no jesteśmy, nie jesteśmy razem, pracujemy nad tą relacją, nie pracujemy. Także no sporo tutaj od pani, jeśli on zmieni jakiś pogląd na jakąś sprawę lub <clears throat> też wykaże więcej inicjatywy, to byłaby szansa, żeby tu stabilnie się to jakoś wszystko, proszę pani, poukładało. Rada. As kielichów. No kurde, no. To nie jest przesądzone. Nie jest przesądzone, że ta relacja się rozwali. Na tamte karty mówiły, miecze się odwrócą, czyli będzie taki moment pogodzenia. I w tym momencie pogodzenia, jeśli pani, myślę tak, zrobi, że doceni jego jako tą alfę i omegę, będzie pani słuchać, będzie się pani jego radzić, zostanie pani w domu i nie będzie fiurgać po koleżankach, to wtedy i on tak będzie stabilnie podchodził do sprawy. Natomiast jeśli pani przedłoży swoją pracę, karierę, za to, że pani spełnia się pod względem ekonomicznym, że pani pracuje, jest niezależna, jemu tutaj to nie w smak, to wtedy niestety, ale możecie się, że tak powiem, to pogodzenie będzie krótkotrwałe. Więc musi tu sobie pani sama odpowiedzieć, sama szczerze przed sobą. Na czym zależy mnie? No i tyle. Dziękuję pani bardzo.